Siemandereczko, szanowni widzowie, witam was serdecznie. Jak zawsze, nie kto inny jak ja, wasz Lemi. No tak, powrót. Powrót do N H L-a, moi mili, N H L dwadzieścia dzięki usłudze E A Access, zresztą to w rogu tutaj gdzieś, o, w tamtej stronie u góry możecie widzieć N H L dwadzieścia E A Access. E, trial, e, mam E A Access wykupione na Xboxie, mam E A Access wykupione na PlayStation cztery. Z racji tego, że na Xboxie One mam jakiś problem z kontem, tam w jakiś sposób został zhakowany, ja tam z E A nie mogę się na razie dogadać. Są takie tempaki, że się w głowie nie mieści, więc ech, pewnie mi trochę czasu zajmie, zanim tam odblokuje mi się konto na Xboxie. Mm, w E A Sports tam o, o to konto chodzi, a jakoś inaczej nie można zagrać w tą grę, jak się tylko logując jeszcze do ich serwerów, co jest bardzo dziwne, bo offline chociaż można było pograć. Nieistotne, słuchajcie, dużo tłumaczenia, więc na PlayStation cztery postanowiłem, że grę ściągnę i wam troszeczkę zaprezentuję parę odcineczków, prawdopodobnie tutaj nagram, zanim kupię pełną wersję. Mam nadzieję, że kupię tą pełną wersję. Zresztą wypróbujemy jeszcze. Ani razu nie zagrałem w tego N H L-a, więc to będzie mój absolutny debiut. Kochani, troszeczkę historii może u mnie z N H L-em. Grałem każdego N H L-a, jaki kiedykolwiek wyszedł, nawet pierwszą, pierwsze zupełnie wydanie N H L-a na kartridżu jeszcze na Sega Mega Drive posiadam w swojej kolekcji. E, kupowałem każdego N H L-a od dziewięćdziesiątego chyba siódmego albo szóstego roku, chyba siódmego, nie, przepraszam, N H L dziewięćdziesiąt osiem. E, od N H L-a dziewięćdziesiąt osiem do N H L-a dwa tysiące siedemnaście kupowałem każdego na premierę w pudełeczku, czy tam w jakimkolwiek innym wydaniu, tam, no, w, w zasadzie wszystkie są pudełkowe, tak, ale jedne tam były, nie, w sumie wszystkie były na płytach, przepraszam bardzo, myślałem, że jakieś tam na kartridżach były, ale nie, na kartridżach były kupowane później do kolekcji retro, więc kupowałem każdego. dwa tysiące osiemnasty był to pierwszy N H L, którego o, przez te dwadzieścia lat nie kupiłem na premierę i do dzisiaj go nie mam w pudełku. E, mam go tylko cyfrowo, bo gdzieś tam w jakiejś tam śmiesznej, za śmieszne pieniądze w promocji był. Oczywiście do kolekcji go w końcu muszę kupić. Ale był to pierwszy N H L, który nie przypadł mi kompletnie do gustu. E, później wyszedł N H L dwa tysiące dziewiętnaście, którego praktycznie w ogóle nie zagrałem. Może jeden, dwa meczyki. W E A Access go wypróbowałem. Kom-, kompletnie nie moja bajka. Ta seria e, moim zdaniem podupada. I teraz N H L dwadzieścia, który jest tak szumnie zapowiadany, że w końcu powrót legendy, w końcu to ma być nawrót na dobre tory. Spokojnie, za chwilę to zbadamy. Przypominam wam też, kochani, zawsze tym się chwalę, ale a czemu nie? E, jeszcze jakieś dziesięć lat temu byłem topowym graczem na PlayStation na świecie. Słuchajcie, nie gdzieś tam w jakiejś karczmie.
Tylko na świecie. Miałem dwa konta w top sto, jedno w top absolutnym piętnaście, przy czym tam było kilka zhakowanych kont, więc myślę, że jakieś top, absolutne top dziesięć światowego rankingu należało do mnie. Miałem wszystkich na tapecie, wszystkich najlepszych graczy na świecie miałem pokonanych. Oczywiście oni ze mną też wygrali kilka meczyków, więc to nie jest tak, że tylko ja wygrywałem. Eee, udzielałem się sporo na forum, no, uczestniczyłem w wielu tam różnych akcjach w tamtych czasach, ale to było dawno i nieprawda, wtedy jeszcze byłem młody, <laughs> oczy miałem sprawniejsze, refleks był zupełnie inny, no też fantazja do grania. No ale nic, słuchajcie. Może król powróci tutaj na salony. Postanowiłem, że zaprezentuję wam meczyk online versus jakiś, o ile uda mi się połączyć z kimś, a mam nadzieję, że się uda. Moi mili, żebyście widzieli, nie zagrałem nic wcześniej. Mój rekord to jest zero zero zero, tak, czyli zero zwycięstw, zero porażek po dogrywce i zero porażek w ogóle w regularnym czasie. Ranking pięćset, bez takiego rankingu się startuje, więc wciśnijmy, poszukajmy przeciwnika, zagramy moją ulubioną drużyną Pittsburgh Penguins oczywiście. Pamiętam N H L dwa tysiące osiem, zero osiem, tak? To był, o, nad mamy proszę bardzo Pittsburgh, więc szukamy przeciwnika. Yy... Oczywiście, tak, tak, szukamy, tylko teraz żebyśmy szukali kogoś. Pamiętam wtedy tam wielu ludzi zagrywało się Ottawą, a ja grałem Pittsburghiem cały czas i to była drużyna, która była bardzo wtedy taka średnia. Nie było tam żadnego Sidney Crosby, nie było żadnego Evgenia Malkina i tym podobne. Była drużyna, która ledwo, no w zasadzie w ogóle nie awansowała do playoff.
Welcome back, everyone. He's Ray Ferraro.
Eee, no to były takie czasy.
I'm James Cybulski, ready to bring you all the action here tonight.
Mam nadzieję, moi mili, też, że słychać mnie głośno i wyraźnie. Postaram się mówić głośniej, bo nie wiem, jak to jest ustawione w ogóle z dźwiękiem.
Setters glide into position for the opening draw.
To może być dosyć głośno, ale nic, zobaczymy. Dawno nie grałem, słuchajcie, i na pewno będzie cienko.
The Coyotes take possession here on the opening draw, and we are underway. Comes up with the stop.
Two Stanley Cups in his first two years.
O, tu mam włączone jakieś w ogóle podpowiedzi niepotrzebne mi.
Pretty nice way to start. Matt Murray with an excellent stop there.
Ale spokojnie.
Takes a shot.
O, wow, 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 wow.
Arizona's grabbed a hold of the puck. Tries to feed it over to Dvorak.
Po co mam to włączone? Chciałbym to wyłączyć.
Pittsburgh's got the puck.
Dobra, jedziemy, spokojnie.
Over the line they come. They've got the defense outnumbered. Fires it, and the last blocking that.
Aj, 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 to było dobre uderzenie. Ahaha, chciałeś być, co?
Intercepts the pass.
Chciałeś być, ale stary, jesteś doświadczony. Patrzcie, o tą obrońcą jak wjeżdżam. Spokojnie. O, nie, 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 nie.
Arizona's got the puck in their own end. The Penguins take possession here in the open ice.
I uwolnienie. Cholera, chciałbym to wyłączyć.
And the always popular icing call
Eee, jak to zrobić teraz? Momencik. Musiałbym wejść w ustawienia. Settings, bo mnie to przeszkadza ten trener. On ice, on ice. Eee, off. Off. I chyba to wystarczy, żeby to wyłączyć. Mam nadzieję.
made, and you know what that means, Ray.
Bo mi przeszkadzają te pierdoły.
Yeah, offensive zone face-off, man. He missed the play going down the ice.
Widzę, że belka z wynikiem pojawia się teraz na dole.
That's, that's a gimme icing. Now they can't change. You've got tired guys on the ice.
Graficznie dalej wygląda to tak samo i podobnie.
Nie, no dalej mam to samo. Kurna, nie wiem, o co chodzi. No weź to wybij. Daj mu, daj mu. O, wow, ale poprzeczka. Lutuj! Kurna! Shit! Czemu to się dalej pojawia? Wyłącz to gówno, cholera jasna, jakieś badziewia się pojawiają.
This was the penalty I think when I took, I was most angry at myself because you're not trying to do it, and then all of a sudden you see the guy go down and you're just like, ah, oh, man, here I go.
Dobra, włączę to w przerwie. Gramy pięć na cztery. Dobra, zjarałem wznowienie.
There's the result. And that's blocked. Fantastic save!
Fantastic save!
Raanta's so sharp on this. Reads the play, reads the puck, makes the save.
Zagraj, zagraj. Wow, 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 wow. Nie było? Kurde, musiałem...
Arizona's going to be able to kill a few seconds off now with the puck. Grabner's tripped up and the official's hand is in the air, signaling penalty.
Nie, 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 to samo co dziewiętnaście jest, widzę.
Let's see what the official makes for the final decision.
Długim kijem byle jakie zagranie i już kurna jest kara.
Tripping is the call, and it's pretty cut and dry, it seems, Ray.
Oh, dlaczego?
Well, it's like you, you're in position and you're not.
Dlaczego?
You reach out, you trip him up, and there's no way to get out of it now.
Comes up with the stop. And now it's grabbed by Pedersen.
Dobra, spokojnie.
Pedersen's got it in the defensive end. Gets it out of his own end.
Oj, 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 to było ładne zagranie. Stara moja sztuczka.
Brings the puck into the offensive end now. Back on a stick now. And he gets the puck right back. Here's a blast.
Ha, ha, ha!
Love the defensive effort to get in front of that.
Chciałeś być! Malkin! Malkin!
Looking to make something happen along the boards. Saucer pass.
Aj, kurna.
Arizona's got the puck inside the defensive zone.
Podanie.
Point shot. Oh, so close.
O, ładnie to zrobił.
Close enough that that's just a couple inches away from being a goal.
Jedziesz.
Great chance in front. And that's picked off.
Kurna, chciałem stare zagranie zrobić. <laughs> Stary trik na pierwszaka.
Kessel's got it into offensive territory.
Dobrze, spokojnie.
Pittsburgh's got the puck along the wall.
Stary dawno nie grał, ale jeszcze taki cienki to chyba nie jest, co?
And as he steps back out onto the ice, they'll go to work with the man advantage here. From out of nowhere, what a stop!
No! No nie wierzę, jak on to wyciągnął! Cholera jasna, jak on to wyciągnął? A, nie będzie replaya tego. A może byłby? Cholera, nieważne. Jaj!
McCann's won the draw. Taken by Dumoulin. Blocked in traffic.
A, bez sensu to zrobiłem.
Feeds it to Schmaltz. Slides it to Dvorak. Moves it quickly over to McCann.
Wow, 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 bez sensu to było.
Pittsburgh's gained possession. The Coyotes can't convert on the power play. Both sides are back to even strength.
These are the power plays that drive coaches crazy.
Kurde, wkurzają mnie te kreski pierdzielone wyskakują. Mi się wydawało, że właśnie...
They didn't really generate anything.
A nie, ten coach trainer to chyba to, co pokazuje, co robimy dobrze, co źle, ale ja to wyłączałem.
They didn't force the penalty killers at all. Kind of a waste of time.
Jeszcze muszę te pierdzielone jakieś dziwne kreski powyłączać. One zawsze się odpalają, nie wiem w ogóle po co.
Schmaltz wins it in the dots.
Nie wiem w ogóle po cholerę to się włącza. Ja włączyłem eksperta sobie na samym początku, jak robiłem ustawienia.
Hjalmarsson's got the puck in his own zone.
No daj mu ciałem, weź mu, zagraj mu ciałem, zagraj. Nie tak!
Arizona's gained possession along the boards. Big time defensive play.
Nie, bez sensu, bez sensu, bez sensu, bez sensu, wycofaj to.
Hornqvist moving the puck through his own zone.
Aha.
Here's a stretch.
Pass to Simon.
Tak jest. Jedziesz z tym, jedziesz z tym.
And look at this, a three on one.
Joj, to było three on one!
Save.
I like the goalie's positioning here. He was aggressive enough to make a save on a dangerous chance. Oh, that's gonna be a penalty. They're gonna have to call that.
There's the whistle stopping play.
O, matko jedyna, każde wejście długim kijem, zobaczcie, kończy się karą.
Penalty coming up here.
Przecież to jest bzdura.
Looks like tripping the call.
Sometimes they're lazy.
To zmienili w N H L dziewiętnaście, cholernie mi się nie podoba, ale ja nie grałem dużo w dziewiętnastkę, więc prawdopodobnie
Sometimes they're just bad luck.
Dvorak's won the draw here in the offensive zone.
musiałbym się
Moves the puck inside the offensive zone.
nauczyć znowu.
Letang's lugging the puck. Here's a chance to try to get it out of the defensive zone.
Dobra, wywal to, wywal. Już atakuj, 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 atakuj.
Finally, Ray.
Yeah, they do get it down the ice. I thought they held their structure pretty good. They tried to clear the puck a couple times, couldn't get it out. Now they're exhausted.
A, próbujesz kółka robić, co?
Finally, they can get a change.
And makes the save.
I na pierwszaka grać, co? To masz!
Moves the puck up to McCann.
Masz!
Quick pass to Kraus. The Penguins take possession of the neutral zone. Lets it go.
Ej, aj, aj, szkoda!
Up the blocker.
Good technique as the puck is over to the corner, out of the way.
Ha, kurde, spalony!
Offside the call, and we'll have a face-off just outside the blue line.
Nie zmieściłem się. Cholera jasna, powiem szczerze, stare emocje mi się przypominają. Jak się kiedyś grało, tylko gram strasznie drewnianie, bo ten przeciwnik jest taki, że wiecie co, jakbym trochę pograł, to bym go prawdopodobnie zniszczył, tak mi się przynajmniej wydaje.
And play resumes as the puck is dropped.
Nie wiem.
Works it across to Schultz. Both teams back to even strength. Impressive job by the penalty killers on that play.
Really aggressive work by the penalty killers.
Aj, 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 bez sensu, bez sensu, bez sensu.
They shut that power play down without any danger.
Blocker saved by the goalkeeper.
A kurde.
Grabbed along the boards by Schultz.
Bramkarz to prawie puścił.
Schultz moves the puck and manages to clear the zone.
Już, goń to, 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 goń to. To jest twoje.
Arizona's got a hold of it against the wall.
Ajaj.
Feeds the puck to Kraus. Soderberg's got it along the wing. And that's broken up with a stick in front.
<laughs> Koleś.
Tries to get the puck to Cahoon.
Aj, kurna.
Hinostroza's carrying it ahead.
Ewentualnie taktykę mogę zmienić.
Pittsburgh's got a hold of it along the wall. Schultz carries the puck in his own zone. Here's a chance. Here he is in close.
I score! Nie będziemy replaya oglądać.
This is actually a pretty difficult D.
Później sobie zobaczymy powtórki, na końcu powinny być.
Going to the forehand every time is hard. He goes over to his forehand side, and he has to get it past the goaltender.
Nie będziemy przeciwnika drażnić.
It's a good move.
<laughs>
Puck grab by Oesterle. And he'll take a moment to regroup back at center.
O, spalony.
Oh, he ripped that right after the whistle.
Frajerze, gdzie?
What's he thinking?
Here in the late going of the frame, we got a one nothing game to this point.
To to powinna być kara.
Crosby's won the draw here in the open ice. Arizona's got possession at center.
No.
Fisher's got the puck.
No.
Move to the middle, and that's broken up.
Move to the middle.
That's a solid hit.
Oh!
And the puck leaves the offensive zone.
Oh, wow, solid hit.
They'll be forced to tag up.
Very solid hit. Nie, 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 nie.
Arizona's trying to make something happen in the offensive zone. Picked up along the boards by Hinostroza.
He's slowly working his way to the bench. Somebody's got to get the door open for him. He's gonna need some help.
Kurna. Się pogubiłem teraz całkiem.
Strong defensive effort. Passes right to the front.
To było zbyt tanie to zagranie, ale jest!
twenty minutes is complete as the horn sounds, concluding period number one.
Po pierwszej tercji prowadzimy jeden zero. Słuchajcie, muszę zmienić sobie te pierdzielone jakieś kreski czy coś.
Just a lone goal is the difference so far as we conclude the first frame.
Co to jest w ogóle? Feedback. Nie chcę feedback. Off. Pass suggestion off. Offside warning to może być. Defensive position. Eee, off. Off. Wszystko off. Tylko offside warning. To warning to chcę dostawać, bo, bo to tam czasem daje mi znać, nie? Oczywiście czasem, zawsze daje mi znać, czy zawodnik jest tam jeszcze mój w strefie ataku przeciwnika, czy nie.
Both teams are back at center ice, and we are ready to get period number two underway.
Czy obrony przeciwnika moim ata-, moim, moja ataku. Strefa. Dobra, jeden zero.
Here we go, middle of the frame now underway as the puck drops.
O, teraz, teraz trochę lepiej.
Ray, we've already got twenty minutes under our belt here. What are your thoughts of this one so far?
Arizona's not gonna wanna change much in that first period.
Oj, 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 oj.
Just the score. They had the puck a lot, but they trail by one.
Nie tak!
Kessel stick handling in his own zone. Through center along the wing. Gets it to the other point. He grabs the puck here at the point.
O, ładnie.
Denies him with the save. Tries to get it to Guentzel.
No nie tak!
Great defensive play to break it up.
No to jest bramka.
Slides the puck near the front of the net. Gets in front of it. Play kept alive into another pressure cooker situation.
<laughs> Koleś zjarał to nieźle.
Receives the pass.
Jedziesz. Tak. Aj, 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 aj.
The Coyotes have the puck now.
Koleś widzę się wkurzył trochę.
Keller swooping in on the attack. Centering pass in front. Easily kicked away by the goalie. Moves it to McCann. And player hauled down to the ice.
<laughs> Będziemy grali pięć na cztery, ale to akurat w tej grze, powiem wam szczerze, dużo nie pomaga.
Looks like we got a tripping penalty coming up here. Let's get the call here. Sin bin bound for tripping.
Jakieś tam kółeczka zatoczyłem niepotrzebne.
I always hated taking tripping penalties. It always felt like there was something I could have done better than that.
Nice start winning the draw here inside the offensive zone.
No szczer...
Arizona's got the puck shorthanded. They'll want to clear the zone here while they're trying to kill off this penalty. It's a two on one. Puck lands back onto his stick, and that's blocked away. Arizona's got control of it now here in the offensive end.
No szczerzeż to na bramkę, kurna.
Arizona's got the puck along the boards. Right up the gut, here they go.
Angles it over to Hjalmarsson. Intercepted. And
Aj, aj, aj.
Good save. Positional save through traffic.
quick pass across to Demers. Slides it over to Bjugstad. Through the offensive zone and behind the net now. And the P K unit gets their man out of the box.
Well, no go on that power play. They were able to move the puck around, and I guess at times it looked dangerous, but just nothing really going on the power play.
O, wow! Co to w ogóle było, widzieliście?
They let that one slip through their fingers.
No, ja!
Maintains possession. Takes it across the blue line. And he blocks that one.
O, ale to było rozegrane! Moi mili! Do budy! To było tic-tac-toe! Dominik Simon!
Really good work in the offensive zone here as the shooter keeps moving around till he finds the open spot.
Ależ to było rozegrane! Mam nadzieję, że brameczki będziemy mogli sobie na końcu zobaczyć.
In this case, it's gold. He's in the high slot, and he hammers it home.
I mamy dwa zero.
Puck picked up by Pettersson.
Oj, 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 oj. Jedziemy, jedziemy, panowie, jedziemy.
Along the wing up the neutral zone. Comes up with the steal.
Ach, kurna.
Slides it diagonally to Fisher. Tosses it to Pettersson. Here's a chance, a two on one.
Pięknie.
He scores!
<laughs> Stary jest kuźwa, dalej kozak. I co? Będzie wypad z gry? <laughs> Lost Connection. Słuchajcie, pierwszy mecz i koleś ma już dosyć. No nie wierzę, po prostu nie wierzę. Chyba jestem dalej czempion. <laughs> Ależ to było proste. A to, to na końcu, co bramkę widzieliście, ten zwód prawo w lewo, to w naszej polskiej lidze N H L, bo kiedyś w takiej grałem, zresztą jak ktoś śledzi mój kanał, to dobrze pamięta, że w takiej lidze grałem. Nawet raz tam Mistrzostwo Świata zdobyłem, w Finlandią bodajże. To był nazywany właśnie zwód L L, tak? Od Lemieux Leeds. Prawo, lewo, czy lewo, prawo, w zależności od tego, bo czy zawodnik gra na prawo, czy na lewo. Dość gładkie zwycięstwo. Przeciwnik pewnie nie był jakiś tam najwyższych lotów. Zobaczmy, czy można zobaczyć sobie bramki. Tutaj coś jest. Można włączyć w ogóle? Można chyba włączyć, tak? Tu był gol. Nie, to był gol? Eee, momencik, tak? To były, to były trzy bramki, tak? To była pierwsza akcja, tak? Nie, to była ta trzecia teraz, o właśnie. Prawo, lewo, o, to nawet nie było prawo, lewo, to w ogóle... <laughs> W ogóle cholera wie, co to było. Zróbmy... O właśnie, bramki tylko. Dwie? A nie w trzeciej tercji, wszystkie. All periods. Dokładnie. To była pierwsza bramka. Schulza. Ładny strzał. Standardowa bramka w N H L-u. To ta bramka się powtarza od N H L-a, już nie pamiętam którego.
dwa tysiące, chyba nawet w osiem też takie wchodziły, ale dwa tysiące dziewięć zaczęły wchodzić takie głównie z nadgarsteczka pod ladę, po długim słupku. W N H L dwa tysiące osiem wychodziły, wchodziły bardzo w krótki słupeczek. Taki glitch shot był. Ale ładnie tu Schultz mu wypierdził. Ale Schultz w ogóle ma petardę w normalnym, w realnym życiu, w realnej grze. Ma naprawdę niezły strzał. <clears throat> Tutaj bramka Simona. Ładnie. Ładnie, tu było ładne rozegranie. Tu cyk, stary mój zwodzik obrońcą, pyk, pyk, ależ pięknie. A ta Petersona tutaj to... Ależ wyjazd cudowny. Słuchajcie, kurde, pierwszy meczyk i już rage quit. A. <laughs> Kurde, tego się nie spodziewałem. <clears throat> Ale fajnie, przyjemnie się gra. Cholera, przyjemnie, przyjemny powrót. Yy, może na strumyki wrócę z N H L-em, ale tu ładnie zrobił ten zwodzik. Cyk, tu obrońca. A, tu go kupiłem. Myślał, że będę grał na pierwszaka, nie? Standardowo. Nie, nie, kolego. Nie, nie, kolego. Taka wyga nie gra na pierwszaka. Zobaczmy sobie też statystyki. Total shots dziewięć do ośmiu, więc wcale nie najgorzej, ale jego strzały, znaczy jego strzały były groźne, tam parę błędów zrobiłem. W normalnych warunkach zawodnik z czołówki spokojnie by wykorzystał tę sytuację, zwłaszcza tą jedną tam z backhandu jechał koleś sam na sam z, z dołu, z mojej lewej tutaj strony, jak ja siedzę. A to było jego prawe skrzydło. Time on, time on attack dosyć równy. Podania moje znacznie, znacznie lepsze od jego. Wznowień wygrałem tylko jedno więcej, więc w zasadzie to samo. Karne minuty te same, parę plays niewykorzystane, czyli gry w przewadze. No i goli w osobieniu również też nie zobaczyliśmy. Eee, co tu mieliśmy w ogóle? Jakieś trzy gwiazdy? Aha, tutaj jest e, Peterson, jedna bramka, jedna asysta. Jeden strzał, trzy na plusie. Ładnie, ładnie. Świetnie. Dobrze, byłoby tyle. Finish game. Wychodzimy. Powinniśmy dostać tak te siedem punkcików do naszej e, klasyfikacji. Zobaczymy też przeciwnika, z którym graliśmy. Jaki to w ogóle poziom jest, bo no, obstawiam, że to nie był jakiś rewelacyjny gracz. Więc może cofnijmy się. Yy, tak, chcę wyjść i tutaj chcę sprawdzić moje statystyki, więc yy, siedem tysięcy sześćset ranking, więc moglibyśmy się postarać do pierwszego tysiączka na przykład wbić się. Yy, sprawdźmy tak, ostatnie nasze mecze. Yy, tu mamy z kolesiem trzy do zera. Sprawdźmy jego yy, statystyki. Jak on tam grał? A, proszę bardzo, no bez rewelacji, tak? <laughs> Tu przegrał zero trzy, tu dwa pięć, próbował coś grać, ale grał chociaż długo dosyć. Tu widzę zero trzy dosyć szybko zakończył, więc jakimś rekordzistą nie byłem. O, tutaj, a tutaj zwycięstwo trzy zero, proszę bardzo, dosyć szybkie, więc w zasadzie na ostatnich jego dziesięć meczyków, no raz zakończył szybko bardzo, po pierwszej tercji już ledwo, tutaj w połowie drugiej się przebudził, ale tutaj też widzę, dostał pod koniec, wyszedł, już się wkurzył, pewnie cztery dwa, przegrywał, liczył, że strzeli bramkę jakąś i coś tutaj ugra, więc przeciwnik jakichś oczywiście wielkich lotów nie był, natomiast już trochę meczyków miał rozegranych, a ja stary koń, czterdzieści lat na karku, słuchajcie, i tego się nie zapomina, kochani. Dziękuję bardzo za ten odcineczek, to był dość szybki odcineczek. Przyjemnie się pyka, chociaż dalej czuję to samo, co było w N H L dziewiętnaście. Wkurza mnie to granie tym długim kijem, ta kara za każde zagranie długim kijem. W osiemnastce tego nie było, wcześniej, w wcześniejszych N H L-ach tego nie było. Ten długi kij można było cały czas stosować. Znaczy to ma dobre i, i złe strony. Dobra jest taka, że faktycznie nikt nie spamuje tym długim kijem i jest łatwo karę załapać, wtedy gramy w przewadze. Problem jest taki, że w N H L-u ta przewaga nigdy jakoś wielkiej właśnie przewagi nie dawało, tak? Przewaga przewagi nie dawała, no, no, taka jest prawda. Nawet granie pięć na trzy czasami sprawia problemy, bo przeciwnik wtedy zaczyna kółka kręcić, podawać i rzucać ten krążek i tak naprawdę czas tylko tracimy na, na to gonienie go cały czas i czasami błędy robimy i koleś wyjeżdża sam na sam i strzela na bramkę. A wady są takie, że bez przerwy kary łapiemy bezsensowne, nawet jak zrobimy raz kijek gdzieś tam się zapominałem, dwa razy zrobiłem, dwa razy dostałem karę. Co jest głupotą. Ale nie było źle. trzy zero, rage quit. To mi się podoba. Słuchajcie, kochani, to było N H L dwadzieścia. Jakbyście chcieli zobaczyć więcej odcineczków, jakieś serie może dajcie znać. Coś dla was mogę jeszcze nagrać. Może na przykład coś z trzy na trzy, może coś z... Tutaj tryby są jeszcze, jeszcze, jeszcze są karne, więc coś można jeszcze tutaj wam zaprezentować. Jakbyście zastanawiali się nad tym, czy kupić sobie może tą edycję tegoroczną. To bym ja, Lemi, mistrz N H L. Trzymajcie się serdecznie. Do następnego. Hejka!